Kur, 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 katastrofa.
Owen? Easy?
Jestem!
Noa?
Obecny!
Gwen?
Czy nasza obecność ma znaczenie wobec dramatu ludzkiej egzystencji?
Eee, wow. Harold? Harold!
To dziwne. Harold nie miewa nieobecności. Oby był zdrowy.
Co jest z Haroldem?
Ciekawe, co robi? A, spokojnie, dzieci. Harolda może nie być z wielu różnych powodów. Mógł na przykład utknąć w łazience, albo utknąć w studni, albo mogły porwać go straszne potwory czające się... Halo? Tak, widzę, że Harolda... Chwila. Mówi pani ospa wietrzna?
Szefie, wszystko dobrze? Halo, szefie! Jest tam kto?
Ospa... W, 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 w.
Wdrażam proces odkażania przedszkola. Omega, beta, delta, salami, raz. Miłego dnia.
Niczym się nie martwię, dzieci. Wszystko mamy pod kontrolą.
Z tonu głosu wnioskuję, że raczej nic tu nie jest pod kontrolą.
Trzeba wdrożyć środki ostrożności, ponieważ ospa wietrzna jest bardzo zaraźliwa. Ale wszyscy zachowajcie spokój. Cody zarażony! Można panikować!
Co to znaczy zarażony?
Nic strasznego, dzieci. Wyślemy Cody'ego na kwarantannę do mojego gabinetu i nikomu nic się nie stanie.
Pa, Cody!
Tylko nie dotykajcie niczego, czego on dotykał.
No co? Niektóre rzeczy są warte ryzyka. O nie. Było warto!
A co to ta ospa?
Już ci tłumaczę. Wszystko wina kurczaków! Złapiesz wirusa, to masz krosty, jakby cię kurczak dziobnął. Wtedy przez krosty wychodzą pióra i zanim się obejrzysz, jesteś kurczakiem!
Easy, kurczaki tak nie robią.
W moim domu robią.
A więc za wszystkim stoją kurczaki. A co my im takiego zrobiliśmy? A, tak.
E, Noa, a co ty robisz?
To ja? Nic.
Szefie, Noa zamienia się w kurczaka.
No a...
Co? <laughs> Nie, nie, nic mi... Hej, stop! Nie! Ja, ja nie chcę być kurczakiem! A!
Dzieciaki padają tu jak muchy! Co teraz zrobimy?
Musimy znaleźć te kurczaki i przemówić do ich ptasich móżdżków.
Jak szuka się kurczaków?
Znalazłam pióro!
A więc musimy być na tropie.
Spytajmy tego gościa, czy cokolwiek wie. Przepraszam pana, widział pan kurczaka? Wiedziałam, że coś z nim jest nie tak. Mamy uciekiniera! Hej! Zawsze działa. Dla kogo pracujesz? Gdzie byłeś w noc zdarzenia? I co wiesz o bossie?
Może już czas odpuścić? Wygląda na to, że on naprawdę niczego nie wie.
Pewnie masz rację. Gołębiu, możesz lecieć. Ale zanim to zrobisz, czy ta frytka jest twoja? Nie? Dobrze.
Okej, okej! Ach, kurczaki z Ptasiej Rady wysłały mnie, żebym miał na was oko, dzieci.
Tak trudno było?
A co z ich ospą wietrzną?
Ospą wietrzną? Ja nic nie wiem o żadnej wietrznej ospie.
Gdzie znajdę kogoś, kto wie?
O nie, nie, ja nic wam o tym nie powiem. Jeśli ktoś się dowie, że w ogóle się odezwałem... Okej, a więc trzeba iść na róg ulicy Prostej i trochę Krzywej i tam znajdziecie kurczakowy bar Pychota. Tylko nie wchodźcie tam, nie, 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 nie. Znajdziecie wiaderko.
Do akcji!
Wow, nie możecie mnie tak wystawić do wiatru. A, ja muszę być chronionym świadkiem.
Ach, dobra.
O, hej, jest perfekcyjnie. Miło robić z wami interesy, dzieci.
Widziałem w życiu dziwniejsze rzeczy.
Chcę więcej owsianki, szefie!
Owen, połóż owsiankowy okład na skórę. Nie jedz go!
W środku nic mnie nie swędzi, ale to jest takie pyszne!
Przydałoby się więcej drapania po pleckach, szefie, proszę! Już nie mogę!
Zejdź ze mnie! O nie!
To musi być tutaj.
Na serio myślisz, że to ich siedziba?
W tym miejscu nigdy nie znajdziemy kurczaka. Takiego nieusmażonego znaczy się.
Mogę przyjąć zamówienie?
Chcemy spotkać się z Ptasią Radą!
Ha, ha, ha. Podaj hasło, dziecko.
Eee, hmm. Ue, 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 ue.
No, zgadza się. Windą na czwarte piętro.
Zmieniłeś hasło?
Tam to było za trudne. Wszyscy je zapominali.
Zawsze zastanawiałam się, co jest w tych wiaderkach.
Ludzie? W królewskim wiadrze? Co to wszystko ma znaczyć? O! Mam wielką ochotę zamienić was w pokarm dla kurczaków.
Proszę spróbować. Dla mnie to wszystko to bułka z masłem. A może bułka z jajkiem? Zabierzcie się do
Co my robimy, kuro ziomki i ziomko dziewczynki? Fakt, ludzie i kurczaki są odwiecznymi wrogami.
Serio?
Ale naprawdę nie wiecie, że nienawiść rodzi więcej nienawiści? Wiem, że jeśli to przegadamy, okaże się, że mamy ze sobą dużo wspólnego. Ponieważ w sercu, czy nie jesteśmy wszyscy jak małe kurczaczki?
Cisza! Mówisz bardzo mądrze, człowieczku, ale dlaczego wdarliście się do królewskiego kurnika, jeśli nie planujecie nic złego?
Tak szczerze, wasza wysokość, mieliśmy nadzieję, że może królowa odwoła ospę wietrzną.
O, co proszę? Zapewniam cię, dziecko, że nie mamy nic wspólnego z tym wietrznym czymś, o czym mówisz.
A więc dlaczego nas szpiegowaliście?
Ponieważ wy, dzieci, stałyście się zagrożeniem dla naszego rodzaju od wynalezienia nuggetsów.
Ciekawe, że mieliśmy ostatnio całkiem sporo kurczako problemów.
Nie usprawiedliwiam nas. Zrobiliśmy trochę złego. Jajecznica w proszku, zbite pisanki, disco kuro.
To wy? Co za skandal!
Ale my, kurczaki, jesteśmy rozgoryczone, że ktokolwiek łączy nas z tą swędzącą chorobą. Najważniejsze, że ta cała ospa u dzieci trwa tylko kilka dni.
Czyli ta misja jest bez sensu. Zupełnie jak większość rzeczy.
O, mrok. Tak czy siak, wynaleźliśmy krem, który pomaga na swędzenie i jest w trzech łagodzących smakach. Barbecue, warzywny i serowy. Cóż, serowy jakoś najmniej nam wyszedł. Weźcie ten krem i nie mówcie nikomu o tym spotkaniu. Nie chcecie wejść w drogę kurczakom.
Wow, dzięki!
Nie, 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 macie nie tego gościa! Ja jestem tylko kotem! Miau! Tak? Nie, nie, tylko nie w ciasto!
W porządku, to my wracamy do siebie. Chwila, gdzie jest Jude?
Wow, Jude, ale się wkręciłeś!
Spokojnie, dziewczyny, w końcu znalazłem swój lód. Zamieszkam tutaj z kurczakami na zawsze.
Ale Jude, dowiedzieliśmy się, że ospa wietrzna trwa tylko...
A te, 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 te. Podjąłem już decyzję.
O, jakie to boskie uczucie!
Owen, nie masz już ospy wietrznej, więc nie potrzebujesz tego kremu.
Serio? Ekstra!
Hmm, hmm, kurczaki nie wiedzą, co oddały.
Rety, jak ja się cieszę, że tutaj znowu zrobiło się zwyczajnie.